Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja w drodze do zoo, <clears throat> ale to już jest moja trzecia przechadzka dzisiaj do tego miejsca. Po prostu pierwszy raz wyciągnąłem kamerę. Dużo sprzątania od rana, pranie, zmywanie i takie tam świąteczne <laughs> sprawy i sprawunki. No, tak czy owak, już się ze wszystkim uporałem. Zaraz będę myślał, co dalej z Dżunku na dzisiaj planować. No i tak jak mówię, jestem już w domu z powrotem. Yy, zaraz coś będziemy kombinowali z Dżuneczku. Nawet butelki pomyłem. <laughs> Zabrałem za tą robotę, to uh, poszło. A co? Ząb?
Broken.
Zepsuł, złamał się ząb? Kiedy? Masz ci los. Sukienka od Mikołaja. Trochę duża. Boli ząb? Doskonale, jedziemy do dentysty. Let's go. Spędzamy sobie taki leniwy, świąteczny dzień z Dżunku, ale mam wyrzuty sumienia cały czas, że nie ma mnie w, w zoo i tak biegam, biegam, chodzę. No ale to zawsze jakiś pretekst znajdę. Teraz kubeczek odstawię, bo sobie kawę zrobiłem i przyniosłem do domu. No tak wejdę, zajrzę, zobaczę. Przejdę się zresztą po zoo, zwierzaczki pooglądam. O, coś cicho tutaj w ogóle, muszę wam powiedzieć. Zwierzaki się nie kręcą. Tutaj leniwie w stawie. Po stawie pływa, kaczka się nazywa. Co to jest? Masakra, uschło. To musi być choroba, wie. Częściowo uschło, częściowo nie uschło. Dziwne, no ale to coś rośnie cały czas. <laughs> Największe słodziaki świata, kłapouche. <laughs> Cześć, cześć. Przepióry w sianku pochowane w większości. Dzień dobry. Gadałyście coś wczoraj? Po ludzku? Cześć. Cześć, Tomi. Ale masz tutaj łodyg od Morning Glory. Ale nie wyglądasz na takiego, co by miał ochotę coś zjeść teraz. Dzień dobry. Oho! Jest trzecie jajko od czerwonej. Oj, tutaj, tutaj, nie denerwuj się. Nie, o, jak pięknie robisz takie. Dzień dobry.
<laughs> Śmieszne dźwięki wydają. Nie będę stresował, nie wchodzę głębiej. Ja tylko tak powiedzieć dzień dobry, czarnulka, tam siwa siedzi. To chyba zaraz wezmę i bo jeszcze Zasiu się wezmę w temacie zdjęcia tego kosza. Przegadam, bo to w sumie ona wie lepiej. Cześć, grube. Cześć, leż sobie, leż, nie podnoś się, leż. Ojejku, tyle wysiłku. Ojejku, jejku, dzień dobry. Dzień dobry. Jak to, ale się przeciągnęłaś, ojejku. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, wielka grubasko. Cześć, dzień dobry. O, a się nie przyjdzie przywitać. No nie. Tylko ty jesteś taka słodka, tak? O, położyłaś się, żeby cię tak podrapać za uszkiem. Oj, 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 oj. Ale słodki prosiaczek, tak? Oj, oj, nie wierzę. Nie wierzę. <laughs> Jejku, jejku. Jejku, jejku, jak dobrze. Tak? Jak dobrze mi. O, oj, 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 oj. <laughs> No nie mogę. Tego jeszcze nie grali. Świąteczna edycja świnki. Proszę, proszę. Giri, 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 giri tutaj. O, szczotę muszę wziąć, kupić. To będę was szczotkową. Ależ się rozłożyłam. No pięknie. No i co? Już prawie cały obieg zrobiony. Kozy gdzie? Oliwka. A, oczywiście. Oliwka i Matołek tam w rogu. Coś Matołek jakiś chudy. Czy mi się wydaje? Może lepiej. Jest to tak, tylko z tej strony pewnie wygląda. Cześć, czarnuszka. Cały czas przy maluchach? Dobrze. A teraz sobie z tymi też maciupkimi. No i tyle. Pozwiedzane, pozwiedzane. Motyle mnie prawie <laughs> przeleciały. Wyrwała się z domu. Trochę na świeże powietrze. O, zobacz na te kuraki.
<laughs> Jeszcze chcą zjeść? A już tyle wam dzisiaj przyniosłem. Szalone. Na partyjkę golfa zaprosiłem młodą damę. Chodź, wybierz sobie kij. Ale myślę, że ten będzie najlepszy dla ciebie. Tak, ten jest najlepszy dla ciebie. Proszę bardzo. Który kolor? Pomarańczową? Tą? Proszę uprzejmie. Jedziesz.
For me.
<laughs> Oburącz. Zobacz. Ja, ja potrzebuję, potrzebuję ręki, żeby pokazać dziecku, to jak to się gra. Mamy kolejnego gracza e, tutaj. No. O, brawo! To było dobre, widzisz różnicę? E? Jak ci wytłumaczyłem, to od razu efekty są. No teraz już stoi źle, ale dobra. O, nieźle. Uważaj, nie uderz kotka. <laughs> Kotek. Kotek mamrotek. O, wysoki obcas to nie do końca widzę jest to rozwiązanie.
No kotek.
Chodź, kotek. Wow. Miaucin, chodź tu. Nie przeszkadzaj. Chodź. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj. Daj grać człowiekowi. Spotkanie z załogą, ustalanie nowych yy, zasad. Parę rzeczy się zmienia. Niestety yy, Ratana, yy, niestety, stety, no dla niej yy, zaczyna się szkolić na kosmetyczkę, chyba tak można powiedzieć. Nie, do na paznokci, do robienia paznokci. Gdzieś tam idzie na jakiś kurs. Ona nie chce, ale ciocia ją wypycha i zmusza. No i, i zaczyna od nowego miesiąca. No ale ma ten kurs od rana do jedenastej trzydzieści, więc na dwunastą może przychodzić. Tylko że dla nas jakby trochę już jest musztarda po obiedzie. Niemniej chcemy jakby okazać jej wsparcie i wydłużamy godzinę otwarcia, także to jakby coś tutaj tak myślimy. Jest parę zresztą nowych koncepcji, nie tak do końca nowych koncepcji. Koncepcje one były wcześniej już wymyślone, tylko będziemy je wdrażali teraz od stycznia. Nowy rok, więc to jest doskonały moment na to, żeby parę takich nowych rzeczy wdrożyć. Między innymi, no właśnie, zresztą będzie o tym później. Na razie chcę to opracować, chcę to do, do, dopracować wszystko jeszcze i się wtedy oczywiście z Państwem tym podzielę. No i takie sprawy organizacyjne i, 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 i tak parę słów. Raz na jakiś czas takie spotkania się odbywają, więc nic nadzwyczajnego.
Pierwszy dzień świąt, na dwoje babka wróżyła. Mogło być dużo ludzi i mogło być mało ludzi. No nam się trafiło mało ludzi. Koszyk numer B. E, właściwie koszyk B po prostu, a nie numer B. B <laughs> to raczej litera, prawda? E, w każdym razie nie, no i pusto jest. Pusto jest. Czy to ma związek z, ze świętami? Może ma, może nie ma. W każdym razie jest tak leniwie w miarę. Jutro Juny normalnie idzie do szkoły, to już zdecydowałem, że nie będzie miała drugiego dnia świąt, bo to bez sensu jest zupełnie. Jeden należył się, należył, należał. Leżeć to ja będę później. I, i jutro już normalnie funkcjonujemy. W sensie ja, bo dzisiaj tak właśnie jak widzicie Państwo. Tam zebranie już się kończy, już, już mówią na jakby rzeczy, tak już sobie tam gadają, śmiechy, śmichy, chichy, to już jakbym nie jestem zupełnie tam potrzebny, więc niech sobie porozmawiają. O, chyba spadły dżunkowe rzeczy, pani mi podnosi, muszę podnieść. Bigos nabiera mocy. Kolejne odgrzewanie, <laughs> ale wieczorem stawiłem do lodówki. Troszkę obniżyłem temperaturę i powiem wam szczerze, że tak złapało, zbryliło go, prawie się zmroził. To dobrze, bo bigosik potrzebuje takiego przemrożenia. Myślę, że dzisiaj już będzie taki pełnej mocy. A tutaj rosół, który mi został z gotowania, no i kurczaka, ale i, i wołowiny, i, i, i warzyw na sałatkę jarzynową. I znika bardzo szybko, bo ja go cały czas podjadam, ale i Juny. Z tym, że Juny wersja podrasowana, yy, czyli przerobiony rosół na pomidorową. Jak widzicie Państwo, zjadła głównie makaron. Samej zupy nie bardzo. No ale to przynajmniej jest zdrowa zupa. Trochę jej tam zjadła. Także nie jest najgorzej. Teraz siedzi tutaj, ale zaraz będziemy, szykujemy się do seansu filmowego. Będziemy razem sobie oglądali. Właśnie dyskutowaliśmy nad tym, co będziemy oglądali. Juny zaproponowała, żebyśmy minionki obejrzeli. Nie mam z tym problemu najmniejszego. Mogą być minionki. Czemu nie? Ale najpierw skoczę jeszcze szybko do zoo, sprawdzić, czy wszystko jest pod kontrolą. Wczoraj zapytałem Państwa, czy kojarzycie, skąd dwanaście potraw na wigilijnym stole. I no, podejrzewam, że wiele osób kojarzy to z mitologią chrześcijańską, czyli z tradycjami chrześcijańskimi. Dwunastu apostołów, generalnie dwunastka to liczba szczęśliwa, liczba pełna, liczba kompletna, bardzo często pojawiająca się w Biblii. Nie tylko dwunastu apostołów, ale dwanaście bram Jerozolimy. Generalnie, generalnie jest to taka liczba właśnie w pełni kompletna. Trzynastka znowuż no, uważana jest za liczbę pechową, nieszczęśliwą i taką chaotyczną. Także nie trzynaście potraw, a dwanaście właśnie. Natomiast to nie do końca jest tak. Chrześcijaństwo Chrześcijaństwo przywłaszczyło sobie te święta, a właściwie przeinaczyło te święta na Słowianie w tym okresie, czy okresie przesilenia zimowego, obchodzili taką, takie uroczystości, bo to właściwie nie był jeden dzień, to było kilka dni obchodów, tak zwane Szczodre Gody. Szczodre Gody, czyli okres właśnie przesilenia nocnego, kiedy najdłuższa noc w roku się powoli przemijała, czyli wracało znowuż słońce, wracało coraz dłuższe dni, wracało życie. To były, to był okres bardzo magiczny w, w, i, i bardzo ważny w, dla Słowian. To był czas, kiedy zacierała się troszeczkę granica pomiędzy światem żywych i umarłych. Wiele tradycji, które znamy dzisiaj przy stole wigilijnym, pochodzi bezpośrednio właśnie ze Szczodrych Godów, czyli ze starych słowiańskich praktyk. Na przykład miejsce przy stole puste, czy jedzenie dla osoby nieobecnej. To był właśnie moment, kiedy, kiedy można było poczuć bliskość poprzednich pokoleń, przodków, którzy gdzieś w formie duszy przybywali do tego świata w tym okresie. Szczodre Gody to był, to był, tak jak powiedziałem, to, to był czas, to, to one zaczynały się koło dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego grudnia. Wtedy właśnie przychodził czas przesilenia i trwały, tak jak powiedziałem, kilka dni. To był czas, kiedy, kiedy się radowano właśnie, bo, bo, bo kończył się czas mroku i zaczynał czas światłości, czas, kiedy roślinność miała szansę się znowuż odrodzić i obrodzić. Dlatego, aby jako dobrą wróżbę, i stąd zresztą nazwa Szczodre Gody, był czas ucztowania. I to ucztowania jakby wbrew właśnie czasowi, wbrew temu, że była zima, wbrew temu, że, że był nie, nie, nie było plonów, że, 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 że to noc jakby władała światem. Jedzono jak najobficiej można było. I to stąd wtedy właśnie pojawiło się między innymi dwanaście potraw, dwanaście potraw na stołach, jako symbolika dwunastu miesięcy, jako również liczba uważana za taką liczbę szczęśliwą i pełną. Chrześcijaństwo, kiedy wkroczyło na tereny Słowian, nie zniszczyło tego święta. Zresztą jak wielu innych świąt nie zniszczyło, a przywłaszczyło je sobie, przeinaczyło pewne rzeczy. Szczodre Gody to były narodziny życia, narodziny słońca. Chrześcijaństwo narodziny Chrystusa. Wiele symboliki, która była starosłowiańska, pozostaje nadal w tradycjach chrześcijańskich, chociaż w formie lekko zmienionej, no i jakby przy, yy, przyciętej na potrzeby właśnie wiary katolickiej, wiary chrześcijańskiej.
Co ciekawe, tak naprawdę w, w, w czasach zamierzchłych wcale niekoniecznie było dwanaście potraw na stole wigilijnym, bo, bo czasami było to siedem, czasami było to dziewięć, czasami jedenaście potraw, w zależności od zamożności domu. Dopiero w, na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku jakoś tak się ugruntowało, że to właśnie te dwanaście potraw symbolizuje, e, symbolizuje e, dobrobyt i, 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 i to, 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 tą szczęśliwą liczbę jakby i, i wtedy się przyjęło, że to właśnie dwanaście potraw powinno się na stole znaleźć. Na stole znaleźć. No w każdym razie, bo się rozgadałem. Generalna geneza dwunastu potraw na stole wigilijnym pochodzi z czasów słowiańskich, jeszcze przed chrześcijaństwem i z okresu zwanego Szczodrymi Godami. Także, drodzy Państwo, niech Wam się wszystkim darzy. Niech Wam się darzy, bo dzień odzyskuje swoje miejsce. Słońce zwycięża noc, idzie ku lepszemu. Tego życzę Wam wszystkim, sobie również. Dobrze, byłem w zoo, wracam do Juny na minionki. Oglądamy, żeby nie było. <laughs> Taki czas świąteczny. Nie ma to jak T V. Uuu, jak w starym zamczysku. Dobiegają nas z góry dziwne dźwięki. Cześć. I drzwi były poluzowane. Właśnie przyszedłem zobaczyć, co się dzieje. Muszę je zamknąć dobrze. Ostrożnie, bo tu nigdzie nie ma barierek, tak? Rzut oka.
I can play
Co tam? Juny, nie podchodź tylko do krawędzi. Co w zoo? O, ktoś przy barze jest. Zamawia. Zobacz, jak blisko kokosy mamy.
Take it.
<laughs> Nie, to nie nasz.
Take it with the stick, you fall down.
Come on. <laughs> A tu mango będzie później.
Where's mango?
Może. To mango tree. Here.
It's cool.
Cool. No ale tego akurat mamy pełno w zoo.
Daddy, wait, can we stay up here for a minute?
Ale widoki. Niebo, zobaczcie, jak się układa taką granicą. Cz, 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 i tam się kończy.
Daddy, let's play tag.
Ale spoko, co? Fajnie, ładne widoki.
Is it hot for you?
Jest! Gorąco jak nie wiem.
Got it.
O, kotek przyszedł. Miał.
Got it will fall down, of course.
Nie, kotek nie. Ale kotek, chodź, bo już będę zamykał drzwi teraz. Chodź.
Wait, I see more bicycles.
No.
Oh, that's why it's making sound.
A, maybe. No, bo to nie było z góry widocznie. Dobra, to idziemy. Chodź, kotek.
There's the
No nie, no kotek wlazła mi tam.
yeah.
Dobra, chodź, później ja przyjdę po nią. Chodź.
Got it?
Tak, niech sobie pochodzi, no.
Got it is going for down.
Nie, co ty, to jest kot.
Got it gonna jump.
Koty nie spadają.
Got it gonna jump.
<laughs> Skaczą może prędzej.
That's going to be like a Superman.
Dobra, zostawmy ją, niech sobie połazi, później tu przyjdę.
Right?
Zamknę. Chodź, chodź, chodź.
This is kind of big house.
Coś zobaczyłem teraz. Tak właśnie coś się nie zgadzało.
Wow.
Zobaczcie. Zapomniałem spakować to. Trochę lipa. Teraz nie? Już nie będę wkładał pod choinkę znowu, że przeoczyła. Chyba, że... Chyba? Nie. Jutro po szkole dostanie na weekend, bo to są właśnie te rzeczy. Chciałem, żeby ona miała takie do roboty coś. Dobra.
Let's stick our
Tylko spauzuję. Zobaczcie, bo to jest właśnie w tym zestawie takim tutaj do robienia różnych rzeczy do, włos, do włosów taki, który Mikołaj przyniósł dla Juny. Jest taka, takie dziwne urządzenie. Pokaż, jak to robimy. Bierzemy sobie takie, tu są takie płatki różnego koloru. Kładziemy je tutaj. No to wciska, wyciąga. No i teraz dawaj, no gdzieś mi na włosy. Jak znajdziesz włosy gdzieś. Ała. I to się trzyma, ja nie wiem, jak oni to robią. I, i, i się trzyma. I jest.
Patch, patch, patch.
No. No a teraz sobie zrób. I jest na włosach i się trzyma i to nie jest tak, że spada czy coś. Nie, normalnie jest. <laughs> Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale super jest. Tylko zeszliśmy na dół, postawiłem stopę na podłodze na dole i kotek za mną. Miau, miau, miau. Muszę znowu się zamknąć. Nie wiem, jak to się stało, że nie mamy papieru w domu. Idę do zoo, tam na pewno mam go dużo, bo Juny znowu będzie sobie teraz odrysowywała. No, też dostała to od Mikołaja. No i brakuje nam tylko kartek. Także idę przynieść. Mam kartki. Szedłem tylko zobaczyć, bo się coś tutaj zmienia. Eee, mamy trochę gości. Bardzo ładnie, bardzo fajnie. Lepiej późno niż wcale. <laughs> Kolacja. Czas karmienia zwierzaków. Mniam, mniam, mniam. A powolutku chyba zbliżamy się już ku końcowi dzisiaj. No, jeszcze kilkanaście minut i zamykamy. Pięknie. O, pokażę wam. O, tutaj się ktoś pokusił i wsypał. No, zrzucili już. No nie, elegancko. To jest właśnie ryż niełuskany. Tutaj. I tak jak ja już kiedyś pokazywałem, się wchodzi na górę, to znaczy ktoś wchodzi i później oni tutaj sobie na tym stoją. Ja to jakby bez wchodzenia na to sobie mogę tak pozwolić. Ale i tam się Łupie ten ryż. Przyjechała się zapytać, kiedy w końcu będziemy montowali całość, żeby odpalić tą miejscówkę. Wypadałoby to do końca roku zamknąć ten projekt. Ciep pozrywał już część mangosów, jak widzicie, malusieńkich, yy, młodych, ale już yy, dobrych do jedzenia, kwaśnych i lekko gorzkich od skórki.
អានេះ គេដាក់ ខាងលើ តុ ខាងក្រៅ ក្រៅទៅ ដោយសារតែដាក់ទៅវា ឃើញ ស្អាតទៅយើងដាក់ អី បន្តិចបន្តិចទៅ បាន
A to jest taki sos, który oni robią. Nie wiem, czy można to nazwać sosem. Jest cholernie ostry. Ostry i słony. Ale dzięki temu właśnie tak się je e, e, kwaśne owoce tutaj, bo tych owoców kwaśnych jest sporo. No bo jak w Polsce, jak są młode, to są kwaśne. Dopóki nie dojrzeją. No i po prostu się to najpierw uderza nas słoność, bo jest to słone, tak jak mówiłem, bardzo. Potem kwasowość owocu, a na końcu jego ostrość z tego sosu. Bardzo kompleksowy smak. Ech, po co się to męczyć tak bardzo? Co, Łatka? Widziałem, jak tam się biegasz i szalejesz.
Shower.
<laughs> Dżunku wcina, ale bez y, sosu. <laughs>
Mamma mia! <laughs>
A dlaczego mamma mia? <laughs> Cambodia, nie mamma mia.
Mamma mia!
<laughs>
Six, seven, six,
A co six seven? O co chodzi z tym six seven? O co chodzi z tym sześć siedem? Ja tego nie rozumiem. A ta też mi zaczęła już six seven. O co chodzi z tym?
six, seven, six, seven.
Nie rozumiem. Ten obraz nazwałbym Czekając na przypływ. Nie ma przypływu. Nie ma przepływu. No to jest hałas. Dzik jedzie. Właśnie wróciliśmy z Juny do domu. Proszę bardzo, choinka, póki jeszcze nie włączę świateł pełnych, pełnego doświetlenia.
That's all you want over here.
No okej. So it's easy. Praca domowa. Ehm, kochani, po pierwsze kniom peń, kniom peń, czyli jestem pełny. Ehm, na przykład na stacji benzynowej, jak podjeżdżamy i pani się pyta, ile zatankować, to odpowiadamy peń, czyli do pełna. Phnom Penh na przykład. Phnom Penh, Phnom to jest góra, Penh to jest pełne, czyli taka pełna góra, to jest właśnie nazwa stolicy Kambodży. No właśnie, jestem pełny, bo rozumiecie sami, kiedy narobi człowiek żarcia przed świętami, to ma zawsze wyobrażenie, zawsze w głowie jest tak, że to się zje, przecież to są święta, będzie żarte cały czas. A potem zjesz tak troszeczkę tutaj, troszeczkę tutaj, już nie dam rady. No przecież skoro nie jadłem tyle yy, miesiącami wcześniej, no to nie jestem w stanie nagle poszerzyć żołądka i jem tylko troszkę.
I teraz zagląda mi w oczy widmo tego, że to jedzenie się po prostu zepsuje. Zjadam to, co, na co najbardziej jakby, <laughs> czy w sumie jestem napalony na wszystko, co, co tam co przygotowałem, ale sałatka, yy, czyli śledzik pod pierzynką już znika. <laughs> Ryba po grecku yy, niedługo też. Trzeba będzie pomyśleć, co z bigos. Bigos to najmniejszy problem, bo to można zamrozić. Jeszcze sałatka jarzynowa zostaje, matko jedyna, przecież gdzie i kiedy. <laughs> Dobra, praca domowa.
I cannot find my
Ja y, będę sobie dzisiaj wieczorem umilał, właściwie kontynuował umilanie
I cannot find my
wieczoru. Motylem jestem, czyli romans czterdziestolatka. <laughs> No właśnie, skoro już o tym mówię, to jest to moment, w którym chciałbym się z Państwem pożegnać, dziękując za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam na jutro, siódma rano czasu polskiego, na kolejny epizod. Tu Juny zdecydowanie pragnie się znaleźć w obiektywie. Jeżeli się podobało, zachęcam do łapek w górę, do komentarzy pod odcinkiem, no i oczywiście do subskrypcji kanału. Jak ktoś ma ochotę i ma możliwość, no to będzie mi bardzo miło za na przykład wirtualną kawę. To jest gdzieś w opisie pod odcinkiem.
Daddy, I don't, I don't have a pencil.
Nie masz ołówka? Dopiero co dostałeś od Mikołaja całe zestawy. You get whole set. Open it. Nie wierzę. Dostała ołówek.
I don't have a sharpener.
Tak, o tak, tak. I przychodzi, nie mam ołówka. Proszę, otworzyć. Nie masz yy, temperówki? To zdziwisz się, ile ich masz.
Look, look, I
Proszę mi wybaczyć, takie tutaj domowe przekomarzanki. No właśnie, na sam koniec odcinka.
here. How do my work?
Życzę Wam wspaniałego drugiego dnia świąt. Bądźcie dzielni, bądźcie zdrowi i dojadajcie, żeby nic nie zepsuło się i nic nie wyrzucać. Pamiętajcie, było nie rusz, bo na święta, teraz jedz, bo się zepsuje. To jest ten moment. Trzymajcie się do jutra. Siódma rano czasu polskiego, kolejny odcinek. Do zobaczenia. Pa, pa.